Cześć, siemanko. Dzisiaj sobie zagramy w grę Dinosaur World Mobile. Jeżeli będzie coś takiego wyskakiwać, to, że przy nagrywkach nie mam za dużo internetu czasami. I tak to może wyglądać, dlatego będę robił cięcia. O, zaczynamy. Okej, wracamy. Weźmiemy sobie mięsożerców. Takiego. Okej. I tak to wygląda. Ten niebieski pasek tutaj. Tu, to. To jest zbieganie, a to jest atak to. Jeszcze teraz jest rozmazany, dlatego robię cięcie. Dobra, wracam ponownie. Nie wiem, lagi mnie zabili. No, to czerwone to jest atak. Oj, nie chciałem. Atak. To. Ten niebieski pasek run to jest o, że możemy biegnąć. A ten pasek na dole tu, to jest ten. Tutaj ma, no. Tutaj macie respawn. O nie, zabije mnie, kurczę. Dobra, po prostu zrobię cięcie. Dobra, wziąłem jakiegoś szybszego. Ten pasek tutaj na dole to jest respawn, czyli że wracamy do tego menu główne. Customs, ten pasek po środku. Zatłukli mnie znowu. Ten pasek po środku tu, ten, to jest custom, czyli że możecie sobie siebie kolorować. A ten to jest actions i tutaj macie na przykład ryk wściekły, friendly, czyli przyjazny, sit, siedzisz, a sleep, no i taki jest angry, a taki jest friendly.
No. Jeszcze Night Vision, czyli jak nadchodzi noc, no to sobie to włączacie i widzicie, oczywiście teraz jest dzień i trochę to bardziej razi. No a tutaj macie ten czerwony pasek, to jest hungry, czyli jedzenie, jak wam zejdzie do zera, to możecie umrzeć, zdechnąć. I thirst, to, ten niebieski pasek to jest woda, czyli napojenie. No a ten fioletowy to jest sleep i on oznacza spanie. I tutaj, i jak wam zejdzie do zera, czy tam do połowy, to musicie sobie w to wejść i sleep, czyli w to, nie? To i klikacie sleep. Potem macie ten zielony pasek, to jest health, czyli wasze zdrowie. Stamina, czyli i jak biegacie, to wam się, widzicie? Wam się kończy. Oxygen to jest powietrze. Że jakby nie możecie, że jakby macie oddychanie i musicie patrzeć na nie, jak jesteście w wodzie. No a te can't in use to jest, no, to jest coś takiego, że widzicie nazwy innych, którzy tutaj grają. Dobra, no to miał być gameplay, dlatego sobie trochę pochodzimy po mapie. Parazaur. Tutaj chodzą inni. No. A i jak chcecie się napoić, to bo ja akurat jestem roślinożernym, to musicie sobie klikać. Tak, i wtedy pijecie. A z powodu, że jestem roślinożerny, to wchodzicie sobie tutaj na trawę i klikacie. I coś mnie uderzyło. O. Na tym rzecz polega.
Jeszcze są latające dinozaury. Wodne, takie roślinożerne. Jak chcecie wybrać dinozaura, to klikacie sobie na jego zdjęcie i finish. Jeszcze mamy takie, no, takie o, grupy, których nie można odblokować. I mięsożerne. Gameplay latającym jest łatwy. Po prostu chodzicie gałką, biegacie. Ale jest jedno inne zastosowanie. Jak chcecie lecieć, to klikacie fly. I to nie jest tak, że... Bo ta kamera jest tak, że ona jest na stałe, tak? Bo ja takiej nie trzymam, bo ona po prostu taka jest. I nie możecie ruszać gałką. Przecież jak ruszacie gałką, to nam się zmienia ten dinozaur latający. Ale tak to nie można zmienić kamery. A latające w ogóle mają inne zastosowanie, bo wystarczy, że się napijecie wody i wam od razu głód rośnie i pragnienie. Więc to jest spoko. Akurat i no, tutaj w ogóle jakieś T-Rexy chodzą. Też mam takiego jakby T-Rexa. I po prostu no. I to by było tyle, taki gameplay. Żegnam się z wami, cześć.